Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na modyfikacji RLCraft. W dzisiejszym odcinku postaramy się przetrwać kolejne dni na tej właśnie paczce modyfikacji. Jeżeli podoba ci się seria, to zostaw proszę łapkę w górę pod tym filmem i możemy zrobić już dawno, bardzo dawno tego nie robiłem, że na każdy komentarz pod tym właśnie filmem postaram się odpowiedzieć, więc przez 24 godziny od publikacji tego filmu na każdy jeden komentarz wam odpiszę, więc zostawiajcie komentarze, chcę by tutaj pobić rekord komentarzy. A ja nie przedłużam, jeszcze przed startem możecie zostawić subskrypcję, bo dobijamy powoli do 50 tysięcy. A ja nie przedłużam, tutaj sobie rozpaliłem, bo było już dosyć zimno. Przepaliłem również sobie żelazo. Czy możemy dodać sobie poziom w defensywę? Możemy. Okej, i teraz czy możemy już żelazny? Żelazny od 8 poziomu. To w zasadzie możemy sobie wziąć, zrobić żelazny mieczyk, bo chyba mieczykiem możemy walczyć normalnie żelaznym. I strzela coś u nas, okej. Jakieś wróżki. Nie wiem, czy były pozytywne, czy nie, ale wyrzuciłem muchomory, glowstone, ale tego raczej nie potrzebujemy. Zobaczmy, co tutaj jest w tym domku, czy tutaj cokolwiek jest. Zejście do jakiejś podziemi. No co może się złego stać w podziemiach, prawda? Więc zobaczmy. Nie, oczywiście schodzenie do tak głębokich podziemi nie jest najlepszym pomysłem, ale może nic się złego nie stanie. Zobaczmy, co tutaj na nas czeka. Okej, tutaj jest jakiś demon. Dobra, nie, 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 ja żartowałem. Nie, tam są jakieś demony, widzowie. Chyba nie jesteśmy na to gotowi, żeby pójść tam walczyć, bo przez ściany widziałem taką dużą postać, a z reguły te duże postacie to one mają ogromne obrażenia, a my mamy zaledwie dopiero skórzaną zbroję, skórzane spodnie, więc chodźmy pierwszy do tego tutaj, do tej wieży. Miejmy nadzieję, że w tej wieży aż tak bardzo mocnych tych nie będzie. Tutaj mamy dwa spawnery. Okej, jest spawner zombie. Nie możemy walczyć mieczem. O nie. Okej, ale rozwalmy te spawnery. Rozwalmy ten. Okej. Tarcza. I tutaj są... O nie! Czyli to jest spawner pająków. Okej. Rozwalmy. Nie wiem, czemu tarcza nie zadziałała. Ale żyjemy jeszcze. Halo, ile to potrwa? Jeszcze sekundę, dobra. Przygotujmy sobie jedzenie. Wow, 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 wow. O nie, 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 nie. Ta tarcza ma cooldown chyba jakiś. Te zombiaki spadają z góry, więc musimy być ostrożni.
Okej. Co tutaj jest? Nic właściwie ciekawego, buciki, okej, zawsze spoko. A, i możemy iść schodami na górę, tylko fajnie by było zregenerować sobie serduszka, więc na razie odskoczmy na bok. I musimy też wody skądś ogarnąć. Czy jest tutaj jakiś... Aha, pewnie tam jest spawner, jak tutaj na pierwszym piętrze był spawner pająków, to na drugim jest pewnie zombiaków, więc się po prostu pokonajmy, okej. W sumie to jest fajna metoda na ekspienie. Patrzcie, już mamy 14... <clears throat> Nie widzieliście tego, nie widzieliście tego. 14 poziom już mieliśmy, no nie. Ale skąd taki hit za 4 aż? Co to w ogóle było? To jest w tą stronę? Tarcza, okej, okej. Tutaj jeszcze cobblestone. Dobra, załóżmy i gdzieś zgubiliśmy spodnie. Ale to jest fajny sposób. O, dalej 11, aha. Okej, to jest nawet fajny sposób na ekspienie, bo patrzcie, że tutaj weźmy sobie jakiś blok. Stąd lecą zombiaki. Okej, pokonajmy je. O kurde, jest ich tutaj naprawdę dużo. O, tutaj jakaś bańka z wodą. No chodźcie. I możemy je taki... Ło, co to jest? Jakiś zenchantowany. To nas zatruł. No co? Rare Temple Zombie? No co jest? Halo, gdzie mój pancerz? Tam na dole. Okej, na dole. Więc zejdźmy sobie na dół. Zgarnijmy pancerz i robi się powoli noc. Więc to nie jest dobrze. To jest nawet bardzo źle. Więc przyjdziemy tutaj rankiem. Podejście numer 2 zrobimy. Mamy 10. poziom, więc będziemy mogli trochę się rozwinąć, minimalnie chociaż. I tam widzieliśmy jeszcze jakąś bańkę w ogóle z wodą, też będziemy mogli sprawdzić, co to właściwie jest za bańka. Ale pierwsze zdrzemnijmy się. Gdzie jest nasz domek? Zawsze będziemy mogli pokonać trochę zombiaczków, tylko żeby nie pokazał się jakiś super OP zombiak, tak jak wcześniej. Pyk. Okej, są lekkie problemy. Są lekkie problemy, więc taktycznie, taktycznie. Pająk, pierwszy pająka, okej, pająk pokonany. Jak zobaczymy zenchantowanego zombiaka, to uciekamy. O, już jest zenchantowany zombiak, więc uciekamy. Niech sobie spłonie, bo jest w sumie dzień. No halo. Okej, spłonął na szczęście. I w zasadzie możemy tutaj kusić te zombiaki, bo one przecież płoną na słońcu. Patrzcie jaka... <gasps> Tylko nie! Zapaliło się drzewo.
O nie! Las nam spłonie przez to. Chyba że to jakoś ugaszę. A, czemu to się tak wolno? Gaszę! Gaszę strażak! Okej, może nie gaśmy tego, tylko po prostu nabijajmy sobie level. Nie, może cały las nie spłonie przez to, że... O nie! Teraz ja się zapaliłem! O nie, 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 nie! Wow, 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 wow! Co tutaj się dzieje? Ucieczka! Ucieczka! A! Nie mogę sprintować! Co tutaj się dzieje? Ile tych zombiaków nagle się narobiło? Wow, jeszcze jakieś lagi. Pyk, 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 pyk. Dobra, jest, pokonane. Co tutaj się właściwie zadziało? Jeszcze... Co jest? Coś nas strzela jakimiś fireballami. No nie. Na tej modyfikacji nigdy nie ma spokoju. Widzieliście? Jakiś śnieżny smok czy co? O, i zbustowany zombiak. Dobra, uciekamy stąd. Nie wiem, czemu mamy taki dziwny wygląd naszego... O, i mały zombiak nas goni. O nie, a my nie możemy sprintować. Szybko! Skoczmy gdzieś, gdzie nie może. Okej. Nie wiem, czemu nam tak serce szybko bije. Słyszę dudnienie swojego serducha. Niestety nie mamy się jak napić. O, zombiak sobie poleciał na villagerów chyba. O, chodźmy do tej wróżki, ona da nam regenerację, prawda? Chodź, wróżko, tutaj. Daj mi regenerację. O, dała nam regenerację. Podejdź tu, wróżko. Musimy znaleźć w takim wypadku krowę. Musimy znaleźć krowę, żeby nam się serduszka zaczęły regenerować, bo nie wiem, z jakiego powodu mamy ten efekt cały czas. On się cały czas resetuje. Może coś mamy założonego? Nie, no nie. Bez sensu. Musimy w takim razie znaleźć mleko. W ogóle w tym domku jeszcze nie byliśmy. Możemy zobaczyć, co tutaj jest. A nie, chyba byliśmy w tym domku. Chociaż nie, nie byliśmy w tym domku. Okej, i dzięki wróżce mamy już więcej HP, tylko że niestety nie mogę... Okej, zejść bezpiecznie. Dobra, okej, jesteśmy bezpieczni. Nie mam kilofu, no nie wiem, nie wziąłem ze sobą kilofu, więc wróćmy do swojego domku. Uważajmy, uważajmy. Aha, no tak, bo tu przecież nam się serduszka nie odnawiają samoistnie, tylko musimy użyć bandaży. Zapomniałem o tym totalnie, że tutaj trzeba mieć bandaże. Więc weźmy sobie, w zasadzie dajmy to do przepalania i weźmy sobie kilof ze sobą. Mamy czwarty poziom, przydałoby się nabić. Nie wiem, czy iść nadal na te zombiaki. Jest to dosyć ryzykownie mimo wszystko, ale możemy w sumie spróbować, bo naprawdę szybko exp tam leci.
I mamy teraz ten kill-off, więc możemy te spawnery rozwalić, żeby te zombiaki nie respiły się w takich aż ilościach, bo zdecydowanie było ich za dużo w pewnym momencie. A jeszcze te zboostowane, kto wymyślił zboostowane zombiaki? W ogóle źle poszedłem na początku, ale teraz już idę dobrze. Zboostowane zombiaki, jakby to zwykłe zombiaki i w ogóle inne moby na tym świecie nie były zbyt trudne, to jeszcze zrobili tak, że zombiaki są zboostowane. No ja cię kręcę, dobra. Ale teraz, jak są niezrespione, to możemy je szybko rozwalić. Aha, to jest to wejście. Możemy rozwalić ich spawnery. Pyk. I pyk, okej. A co to jest? Nie wiem, co to jest, ale zgarnę. Zobaczymy, co tutaj jest. Jakieś takie losowe przedmioty. Dobra, lecimy w takim razie do góry, bo na tych się naprawdę dużo expi na tych spawnerach. Okej. Tutaj szkielety. Musimy uważać. O nie, te trujące pająki. O nie, no nie, no nie! Za dużo jest tam tych mobów, za dużo jest tam tych mobów. Ale musimy wrócić po te przedmioty. Musimy teraz być uważni, bo tutaj jest szkielet. I te szkielety są... Co to jest? Czy my umieramy na strzała od szkieleta? Alt F4, <laughs> my solve all your problems. No nie, ja się tam wracam. Czy szkielety są tutaj mega strasznie silne? Dobra, lecę po moje przedmioty. Okej, uciekamy stąd, nie ma co tutaj. Skoro szkielety są takie silne. Dobra, schodkami, schodkami, schodkami. Szkielety mają nas na dwa strzały, czegoś nie założyliśmy. Znowu zgubiliśmy spodnie? A nie, zgubiliśmy je już wcześniej. Dobra, mamy 11 poziom i z góry widziałem, że coś tam jest. Tylko pierwsze w zasadzie, jeżeli możemy sobie dodać w końcu w defensywę. Tak, 8 poziom w defensywę, czyli możemy żelazne przedmioty mieć. Więc wracajmy do swojej bazy po ten żelazny set, który mamy z której skrzynki, nawet nie pamiętam, kiedy go zebraliśmy. Ale z której skrzynki dostaliśmy ten secik i on nam się teraz przyda. Miejmy nadzieję, że będziemy o wiele bardziej odporni na wszystko dzięki temu setowi. Okej, pyk. I tutaj jest nasz domek. No, witamy w domku i teraz zabieramy ze sobą żelazny set i zakładamy... Aha, odłóżmy tylko te wszystkie rzeczy. Nie wiem, co dostaliśmy w ogóle. Co tutaj jest? Jakiś... Okej, będziemy sobie... Co to są za dźwięki? Czemu w moim domu są takie dźwięki? O, i plaster mamy w ogóle. Strzały, jakieś nasionka. Aha. W tamto miejsce, które widzieliśmy z okna, tam kolejny jakiś dungeon był. Tak, jesteśmy zdecydowanie wolniejsi w tym uzbrojeniu. Ale to nic. Wolniejsi, ale dobrze uzbrojeni. Jesteśmy, miejmy nadzieję, teraz o wiele bardziej bezpieczniejsi niż za tamtym razem.
W ogóle wydaje mi się, że wyżej skaczemy. Nie wiem czemu. Okej, chodźmy zwiedzić resztę tego dungeonu. Zobaczymy, co tam na nas czeka. Miejmy nadzieję. Nie wiem, jak się ocieplić. Dajcie znać, jeżeli ktoś wie, jak tutaj cały czas mieć ciepło, bo jesteśmy ubrani w żelazną zbroję i nadal cały czas nam jest zimno. W zasadzie nie wracajmy do tej wieży, tylko pójdźmy zobaczyć, co tam dalej jest, bo jestem mega ciekawy. Tutaj jest ta właśnie woda. I co w niej jest ciekawego? Portal do Netheru? Sprawdźmy. Jak jest jakiś portal, ale nie działający. Nie możemy z tego się napić. W ogóle jest jak tutaj głośno jest. Okej, wyjdźmy stąd po prostu. Nie działa ten portal. O, i teraz nam jest zimno. Lecz tam były jakieś rzeczy jeszcze z tego, co widziałem. Gdzieś w tych rejonach widziałem jeszcze jakiś... Okej, napijmy się. Inny dungeon, więc do niego się wybierzmy, bo jestem mega ciekaw, co tam na nas czeka. O, i jest, jest, jest. To, co widziałem z okna. Więc sprawdźmy, co tutaj się na nas kryje. Jesteśmy w miarę dobrze uzbrojeni, więc teoretycznie powinniśmy być bezpieczni, ale na tym świecie nigdy nie mogę powiedzieć, że jestem bezpieczny. Są schody w górę i w dół. Idziemy na górę. Raczej do piwnicy żadnej nie chcę schodzić, ale tutaj nic nie ma na górze. Więc zejdźmy na dół. O nie. Jak się robi ciemno. Okej, mamy zapas pitnej wody, mamy zapas jedzenia, tarcza, zbroja, łuk i wszystko gotowe, żebyśmy mogli podbić pierwszy dungeon na tym świecie, więc ruszajmy w drogę. Mam nadzieję, że teraz będziemy w stanie ochronić się od tych strzał od łuczników, bo byliśmy w zasadzie na dwa strzały od łucznika wcześniej. Zobaczymy, czy nadal jesteśmy i czy łuk jest taki broken, bo jeżeli my też możemy pokonywać wszystko na dwa strzały, to to by było naprawdę dobrze, bo ja często w sumie z łuku strzelam, więc zobaczymy, czy tak to działa. Zastanawiam się, może zetnijmy sobie drzewo i się podsadźmy? Nie, chodźmy normalnie. Chociaż coś do podsadzania by się przydało teoretycznie. Więc, a dobra, chodźmy tak po prostu. Zobaczymy, co się na nas tam czyha. Pierwszy poziom już przeszliśmy. Tak jest, tutaj wyczyszczone. Tutaj chyba też jeszcze, tutaj jest wyczyszczone i tam jest chyba już pokój, którego nie wyczyściliśmy jeszcze. Tak jest, niewyczyszczone to jest, więc szybko rozwalmy. Okej. Co tutaj mamy? Plecak TNT. Dobra, na razie sobie zostawmy, lecimy dalej. Zobaczyć, co nam na nas czeka i póki się nie zrespiły jeszcze te wszystkie moby. O nie! Musimy przytrzymać tarczę. Gdzie jest wyjście?
Czemu one tak szybko strzelają? Okej. Co jest? No jak? No nie, chyba za trudny jest jeszcze, chociaż nie wiem, czemu te zabijają nas na dwa strzały cały czas. Nie wiem, co się dzieje. No są totalnie za mocne. Idę po swoje rzeczy i uciekam stamtąd. Przydałaby nam się ta wróżka taka lecząca, ale zawsze szliśmy w tamtą stronę. Chodźmy teraz w to, zobaczyć, co z tej... O, jest ta wróżka! Zobaczyć, co z tej strony właściwie naszej wioski jest. Cześć wróżko, daj mi regenerację. O, dziękuję ci, ślicznie ci dziękuję. Okej, wróżka nas wyleczyła. Możemy teraz pójść zobaczyć, co z tej strony się znajduje naszej wioski. Bo w zasadzie to szliśmy zawsze w jedną stronę, a tej strony tak trochę pomijaliśmy, więc obczajmy, co tutaj ciekawego na nas... A, tutaj byliśmy. I tutaj słyszałem te dźwięki takie, jakie, żeby to był smok. Stąd mam strzały. To jest pająk. Okej, zablokujmy. Pierwszy atak. Dobra, pyk. Co to za trąbka? Jakąś trąbkę słyszę. Nie wiem, co to jest. Dobra, ruszajmy dalej. Zobaczmy, co tutaj ciekawego na nas czeka. Cały czas to słyszę. Trochę się boję. Bo nie ukrywajmy, że smoczki to nieprzyjemna sprawa. Tutaj coś jest. Boję się strasznie, że tutaj smok jest. Bo to są takie dźwięki, które słyszałem, jak pierwszy raz miałem styczność ze smokiem i potem się okazało, że... O nie! No i czemu ja się wszystkiego boję tutaj? Dobra, tarcza, pyk. I ostatni raz. Dobra, pokonaliśmy go. Nie wiem, tutaj ewidentnie gdzieś jest smok. Te skrzydła są tak słyszalne bardzo. Tylko chcę sprawdzić, co tutaj jest ciekawego. Boję się, że tutaj smok jest. No jak tutaj wejść? Da się tutaj wejść jakoś? Pyk. Czy tutaj coś jest? Nic tutaj nie...
Ile razy można, ale dobrze słyszałem, że tam smok był. Czekajcie, w tą stronę poszedłem. Nie, to jest niewiarygodne. Czy to wszystko w tym świecie macie na strzała? O nie, z naszych przedmiotów to chyba zbyt dużo tam nie zostało. I on tutaj cały czas gdzieś lata. Nie wiem, jaki on ma zakres pola widzenia, ale niestety straciliśmy chyba wszystkie przedmioty. W zasadzie to mogę się przebiec, ale czy chcę ginąć tak na... O, tutaj coś jest. Dobra, przebiegnijmy się. Co nam szkodzi? Może unikniemy jakoś tego smoka. O, tutaj są skrzynie, tutaj są skarby. O, już, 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 już. Ech. To będzie pierwszy smok, którego pokonam na tym świecie. Obiecuję, że zemszczę się na tym smoku. Więc jeśli chciałbyś zobaczyć moją walkę właśnie z tym smokiem, który zamienił nas na KFC, zostaw łapkę w górę, ależ to koniec drugiego dnia naszych zmagań na tej bardzo trudnej paczce modyfikacji. Ja dziękuję ci ślicznie za oglądanie. Jeżeli film ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, bo powoli dobijamy do 50 tysięcy. Ja dziękuję ci ślicznie za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!